Lotnisko w Pekinie. Mnóstwo kamer nas obserwuje. Jeżeli ktoś myślał, że tranzyt jest łatwiejszy niż wyjście na miasto, to się grubo mylił. Każdy musiał odstać w kolejce, każdy musiał być ostemplowany, sfotografowany i dokładnie sprawdzony. No i na przesiadkę mamy chwilę, więc możemy się przespacerować, trochę kroków narobić. Mimo pierwszej w nocy, no 4,5 tysiąca kroków już można było trzepnąć. Taka drobna różnica między tym, co jest w Warszawie, a gdzie indziej na świecie. I ja tu jestem.